Dzień dobry. 7 to liczba pierwsza. Przez niektórych uważana za pechową, przez innych za magiczną. Mamy 7 dni w tygodniu, 7 grzechów głównych czy sakramentów w chrześcijaństwie, a Rzym powstał na 7 wzniesieniach. 7 jest też starożytnych cudów świata, a raczej było, ponieważ do dzisiaj ostał się jeden, ale o to dopytam za chwilę. I tak się składa, że 7 to także liczba porządkowa tego interneturnieju. Zapraszam do wspólnej zabawy w siódmej odsłonie kwizu z wiedzy ogólnej. Który z 7 cudów starożytnego świata przetrwał do dziś? Piramida Chefrena, piramida Chufu. Obie te piramidy stoją do dzisiaj, ale tylko ta największa, Chufu, znana szerzej jako piramida Cheopsa, zaliczana jest do tychże cudów. Piramida Chefrena, sąsiadka z okolicy tej największej wspólnie ze Sfinksem, jest druga na liście pod względem wielkości. Co w gwarze więziennej oznacza mandżur? Łóżko, rzeczy osobiste. Łóżko to koja, kojo, koliba. Ile skrzypiec znajduje się w kwartecie smyczkowym? Czworo, dwoje. Kwartet smyczkowy to dwoje skrzypiec, altówka i wiolonczela. Jak ma na imię polska piosenkarka występująca pod pseudonimem Kaja? Katarzyna Kaja. Kaja to Katarzyna Magda Rujens z domu Szczot. W którym wieku wynaleziono grę sudoku? XV, XX. Sudoku jeszcze pod inną nazwą zostało wynalezione przez Amerykanina Howarda Garnsa dopiero w 1979 roku. Dzisiejsze sudoku, po zmianach w pierwotnej wersji, ukazało się po raz pierwszy w Japonii w roku 1986. Co oznacza liczba z nazwy COVID-19, choroby wywołanej zarażeniem koronawirusem SARS-CoV-2? Pozycję w klasyfikacji wirusów, rok rozpoznania choroby. Jak nazywa się ten rodzaj śpiewu? Growling, śpiew alikwotowy.
Czy wszystkie chrząszcze są chrabąszczami? Jest dokładnie odwrotnie, to wszystkie chrabąszcze, jako podrodzina chrabąszczowatych, są chrząszczami. Jaką nazwą określa się tak zapisaną tablicę z liczbami? Trójkąt Pascala, delta. Delta to czwarta litera alfabetu greckiego, której majuskuła swoim kształtem przypomina trójkąt. Co może mieć siatka? Oczka, uszka. Antonimem makiawelizmu jest egoizm, altruizm. Bez owijania w bawełnę to inaczej. Bez pardonu, bez ogródek. Bez pardonu to bez zważania na cokolwiek, nie oszczędzając nikogo. Koszałki opałki to są koszyki z wikliny, rzeczy zmyślone. A sama opałka to wiklinowy koszyk bez pałąka. Samolot z takim charakterystycznym grzbietem to statek powietrzny rozpoznania, wczesnego ostrzegania. Główną rolą samolotów wczesnego ostrzegania, w skrócie AWACS lub AEWAC, jest wykrywanie innych statków powietrznych i wodnych za pomocą radaru odpowiedniej konstrukcji. To właśnie on nadaje takim samolotom charakterystyczny wygląd. Jakim terminem określamy młodą, wesołą dziewczynę oraz gatunek skowronka o szarym ubarwieniu z czubkiem na głowie? Dzierlatka, szczebiotka. Gdzie znaleźć można walczak? W kotle parowym, w samochodzie opancerzonym. Walczak to cylindryczny zbiornik ciśnieniowy będący elementem obiegowego kotła parowego lub grzewczego. Wyrażenie cofać się do tyłu to pleonazm, parabola.
Parabola to gatunek literatury moralistyczno-dydaktycznej wykorzystujący przenośnie, alegorię. Czy liczby pierwsze można pierwiastkować? Każdą liczbę rzeczywistą można pierwiastkować. Bić batogiem poprawnie zapisujemy także jako bezokolicznik. Batożyć piszemy przez rzet z kropką. Jak nazywa się krzywa na mapie łącząca punkty o jednakowym ciśnieniu powietrza? Izobara, izochieta. Izochieta dotyczy sumy opadów. Co symbolizowało podanie komuś czarnej polewki? Zakopanie topora wojennego, odrzucenie oświadczyn. W którą część ciała strzelamy, gdy w sposób niezamierzony sami sobie szkodzimy własnymi poczynaniami? W kolano, w stopę. Strzał w kolano to kalka z angielskiego, niefortunnie używana często w miejsce strzału w stopę, ale oznacza to raczej dotkliwe i zamierzone szkodzenie komuś innemu. Czego jednostką jest angstrem? Indukcji magnetycznej, długości. Jest to jednostka długości spoza układu SI równa 1 dziesięciomiliardowej metra, a jednostką indukcji magnetycznej jest Tesla. Kim był Rafael Santi? Rzeźbiarzem, malarzem. Rafael Santi to włoski malarz i architekt żyjący na przełomie XV i XVI wieku. Był najmłodszym z trójki słynnych artystów włoskiego renesansu obok Michała Anioła i Leonarda da Vinci. Co to jest pamflet? Instrument muzyczny, utwór literacki. Pamflet to nierzadko anonimowy utwór publicystyczny lub literacki, ośmieszający i krytykujący określone osoby, grupy społeczne czy instytucje polityczne. Jak nazywała się papieska lektyka używana do 1978 roku? Sedia gestatoria, Salix alba.
Sedia gestatoria to z łaciny przenośny tron. Z jego używania zrezygnował Jan Paweł II, a Salix alba to łacińska nazwa wierzby białej. Jak nazywa się ten tradycyjny, ludowy taniec kaukaski? Lezginka, czardasz. Czardasz to taniec pochodzenia węgierskiego, przejęty i spopularyzowany przez Romów. Gdzie znajduje się najwyższa w Polsce latarnia morska? W Świnoujściu, w Gdańsku. Latarnia morska Świnoujście ma niemal 68 metrów wysokości. Druga pod względem wysokości gdańska latarnia morska Gdańsk Port Północny ustępuje jej o 12 metrów. Jak nazywa się gra planszowa dla dwóch graczy, w którą gra się pionami oraz dwoma sześciennymi kostkami na planszy z charakterystycznymi smukłymi trójkątami równoramiennymi? Szo, trik-trak. Szo to tybetańska gra planszowa. W dosłownym tłumaczeniu z ich języka oznacza kości. Jakie wymiary ma rozdzielczość ekranu nazwana Full HD? 1920 na 1080 pikseli, 1280 na 720 pikseli. Ta niższa rozdzielczość to tak zwane HD Ready. Jak nazywa się ta bryła geometryczna? Stożek, ostrosłup foremny. Do jakiej rodziny drzew należy dąb? Orzechowate, bukowate. Gorąca masa skalna wypływająca z wulkanu podczas jego erupcji to magma, lawa. Jaką nazwę nosi jednostka wojskowa płetwonurków bojowych, będąca pod oddziałem wojsk specjalnych? Jednostka wojskowa Nil, jednostka wojskowa Formoza.
Co to za budowla? Święty meczet w Mekce, Taj Mahal. Gdzie mieszkają jeżozwierze? W dziuplach, w norach. Jakim terminem określa się książkę czy czasopismo, które wydawca zobligowany jest dostarczyć nieodpłatnie określonym instytucjom, np. bibliotekom? Wolumin obligatoryjny, egzemplarz obowiązkowy. Jak nazywa się powstająca na różnych powierzchniach złożona wielokomórkowa struktura bakterii i innych organizmów, która otoczona jest warstwą substancji organicznych i nieorganicznych produkowanych przez te drobnoustroje? Biofilm, biofor. Biofor to według genetyki klasycznej najmniejsza cząstka materii zdolna do życia. Metalem o żółtawym kolorze w rdzeniu monety o nominale 5 zł jest mosiądz manganowy, brązal. Dawniej z mosiądzu manganowego bite były groszówki, ale obecnie używana jest stal powlekana mosiądzem. Bratanie się z kimś czy nawiązywanie bliskich stosunków to inaczej. Fraternizacja, kumoterstwo. Kumoterstwo to wzajemne popieranie się osób należących do grupy powiązanej interesami. Czym trudni się szkółkarz? Szukaniem talentów sportowych, hodowlą sadzonek drzew. Szkółkarstwo to dział leśnictwa zajmujący się rozmnażaniem i uprawą m.in. sadzonek drzew i krzewów, a sportowych talentów szuka skaut. Nieprawdopodobne odrobienie strat bramkowych w meczu piłki nożnej to Robinsonada, remontada. Robinsonada to charakterystyczne rzucenie się bramkarza całym ciałem poziomo w celu obrony niskiej piłki. Do czego używa się płynu micelarnego? Do odrdzewiania, do demakijażu.
Zawczasu to inaczej. Teraz, wcześniej. Zrobienie czegoś zawczasu to zrobienie tego wcześniej, przed jakimś wyznaczonym czasem. Nie musi to być robione już, teraz, od ręki. Grunt, by było to przed tym określonym terminem. I tak oto teraz, a nie zawczasu, doszliśmy do końca siódmego odcinka kwizu. Zachęcam do podzielenia się uwagami i komentarzami oraz do subskrypcji kanału. Kłaniam się i jak zwykle do usłyszenia w kolejnej odsłonie Interneturnieju.